W dzisiejszym odcinku zrobiliśmy dla Was taki opóźniony Dzień Chłopaka. Tak, wiem, że już wcześniej był Dzień Chłopaka, ale zrobiliśmy opóźniony, niestety opóźniony, bo coś tam się zepsuło, ale zrobiliśmy opóźniony Dzień Chłopaka i dzięki temu w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, co będzie, na, co jest już na Kubowicach na ten opóźniony Dzień Chłopaka. Więc ja Wam już pokazuję. Oczywiście macie też, pamiętajcie, że jak jesteście na Kubowicach, to jest też taka komenda jak Rewards i za to dostajecie różne codziennie nagrody. Ja Wam nie pokażę ich, ale Ale, no, ale tyle wam mogę powiedzieć, że są codzienne nagrody, więc wbijajcie na Kubowice codziennie i odbierajcie sobie nagrody. Nagrody są nawet bardzo fajne, a teraz my się już bierzemy do roboty. Włączam sobie Creative'a i ja wam już teraz pokazuję, no, ja już wam teraz pokażę, jakie są nowości na Dzień Chłopaka. Pierwsze na Dzień Chłopaka, nic nie ma tutaj, ale na Dzień Chłopaka na Box P V P za to jest coś nowego. Ja już wam tu pokażę, włączę se, włączę se Game zero, abym miał Game Mode Survivala, bo musiałem sobie tylko wszystkie rzeczy tu wziąć. I jak sami widzicie, na Dzień Chłopaka dodaliśmy pierwsze gadżety. Gadżety, gadżety zostaną na zawsze i gadżety, ja mam na przykład tyle kluczów, ale gadżety naprawdę są bardzo fajne, a w sumie to wam już pokazywałem, ale później zniknęły kiedyś w odcinku, to zobaczycie w zakładce, ja wam dam tutaj gdzieś po prawej u góry albo po lewej u góry dam wam w zakładce filmik, gdzie możecie zobaczyć, jak się obsługuje gadżetami. Codzienne prezenty to już wam tutaj pokazywałem. Tutaj macie profile, to też zostaje na zawsze. I tu pierwsza nagroda to jest, są jakieś coket i tym podobne, jakieś ciasta są w pierwszej nagrodzie, ale więcej nagród ja wam już nie pokazuję. Wy sobie samemu zobaczcie. I sklep za kile. U, sklep za kile też zostanie na zawsze, bo sklep za kile możecie za na przykład pięć kili kupić rzadką, y, y, znaczy klucz do rzadkiej skrzyni i tym podobne do innych skrzyń, y, tutaj klucze. Dzień Chłopaka dodaliśmy też, nie wiem, czy to już wam pokazywaliśmy. Dodaliśmy też coś takiego jak case klucze, lootbox klucze, czyli skrzynia kluczy, że macie na przykład, albo możecie wyrobić key klucze, czyli skrzynia do tych kluczy, możecie coś wyrobić na przykład rzadką, albo bardzo rzadką, epicką, mityczną, legendarną, albo jakieś tam inne różne kubowickie. Dodaliśmy też na Dzień Chłopaka miecz lub kilof, opóźniony <laughs> Dzień Chłopaka. No to nie wiem, czy tak fajnie, ale może fajnie nawet. Kubowicki miecz, najlepszy miecz na świecie, ten, y, y, to albo wam wylosuję to, albo to, to się bardziej opłaca niż y, kupić w tym sklepiku, już wam tutaj pokazuję. Bardziej to się opłaca y, kupić, bo patrzcie, Na przykład tutaj macie K, K miecz lub kilof, czyli y, możecie mieć klucz do miecza lub kilofa. Y, zobaczymy, co wy robicie, bo patrzcie, trzydzieści, bo ten klucz kosztuje trzydzieści dwa, y, trzydzieści dwa bedrocka i jeszcze stack tutaj bedrocka też, ale, ale to tylko jak wam wylosuje losowo, a jak chcecie na przykład, na przykład wy chcecie kubowicki miecz, ale wam się bardziej tanio wylosował kubowicki kilof, to tutaj jest o jeszcze trzydzieści dwa bedrocka trochę więcej, tak abyście sobie mogli wybrać, a nie, że tak, no wiecie, wam wylosuję. I następne nowości to jest też chromatyczna skrzynia. Chromatyczna jest bardzo fajna. Macie tu procenty na skałę macierzystą, możecie sobie wygrać, bardzo jest to fajne. Czasa-, czasami jest obalone, czyli czasami na przykład ten klucz kosztuje tam dwadzieścia bedrocka, ale jak wylosujecie szesnaście, no to, no to niestety macie obalone, po prostu nie opłacało wam się, ale zobaczymy, musicie wierzyć po prostu w to, że dostaniecie coś fajnego. A ja teraz wam pokażę najlepszą rzecz, jaka jest na Dzień Chłopaka. Na Dzień Chłopaka przygotowaliśmy dla was Pokonaj Bossa. Za pokon-, patrzcie, ma, jest tutaj pokonanie bossa i tutaj nie ma co prawda żadnego bossa. I to właśnie to już nie jest na zawsze. To widzowie nie jest na zawsze. To tylko, to jest tylko i to tylko widzowie na chwilę na Dzień Chłopaka. Ty, y, a Dzień Chłopaka na Kubowicach będzie trwał, dzisiaj jest czternasty, to dobra, to Dzień Chłopaka dzisiaj będzie y, trwał od y, czte-, y, czternastego do dwudziestego października, tak, października, do dwudziestego października, więc chodźcie i patrzcie, tu już mamy takiego jednego bossa. Ja sobie najlepiej wezmę i patrzę. Jest coś takiego, że jak, że jeżeli będziecie musieć pokonywać te bossy, one mają bardzo dużo H P, czasami się zdarza, że mają nawet pięćset H P, czasami mają dwieście, to tak losowo, czasami pięćdziesiąt, no i to tak jest losowo wszystko ustawione, ale muszę wam powiedzieć, że boss nie jest taki łatwy do pokonania i jest możliwość, że uda wam się nawet wydropić tysiąc skały macierzystej. Za to macie już cały set, wszystko macie. Całe box, P, box P V P jakby przeno-, jakby wasze, jakby moje box P V P jest już wasze. Oczywiście nie jest wasze, ale że wasze, czyli że wszystkie wasze sklepiki, bo wszystko już macie kupione. I oczywiście na tysiąc bedrocka ile jest procent szans? Z-, zero procent szans, y, kropka zero jeden. To ma bardzo mało. Mi się raz zdarzyło, że wydropiłem tysiąc aż bedrocka z tego, więc ja wam pokażę. Boss oczywiście jest, m, m, nasz, y, nasza postać jest na dwie kratki, ale boss jest na trzy kratki. Troszeczkę tak kawałek jest jeszcze na cztery reakcji i oczywiście, patrzcie, tu mamy takiego bossa, on czasami coś mówi, on właśnie teraz umarł tylko dlatego, bo dotknął mojego kubowickiego miecza. Ja spróbuję się tu postarać, może wyleci mi bedrock, fajnie by było, ale naprawdę, to, to według mnie jest najlepsze, co jest na Dzień Chłopaka. <laughs> Oczywiście to nie jest dozwolone na dziewczyn, bo gra na Kubowicach wykrywa, na przykład jak któraś dziewczyna to gra na moim serwerze, to nie ma do, to ona, ta, ta dziewczyna ma do wszystkiego dostęp, do tych rzeczy też na Dzień Chłopaka, tylko do tego trybu dziewczy-, żadna dziewczyna nie ma dostępu na ten jeden tryb, na box P W P, więc powiem wam tyle, że <laughs> nie warto oszukiwać. I tak nie uda wam się nic oszukać, bo byście byli dziewczynami, ale oczywiście kiedyś może pokonaj bossa, może kiedyś na święta jeszcze to będzie, to będzie y, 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 dla chłopaków, ale też będzie dla dziewczyn oczywiście te pokonaj bossa, więc niestety dziewczyny niestety tu nie mają wstępu na ten tryb, no niestety, bo to jest Dzień Chłopaka, a nie dzie- Dzień Dziewczyn, ale na Dzień Dziewczyn też kiedyś będzie coś innego. Ja nie, ja będę mógł tam wejść, choć jestem chłopakiem, ale... Ale będzie też coś fajnego na Dzień Dziewczyn. Będą, na pewno będzie jeszcze więcej rzeczy, tak aby dziewczyny się nie obraziły. Dość, że będą mieć później, to i tak będą jeszcze fajniejsze rzeczy. Wszystko <laughs> będzie różowe na Dzień Dziewczyn, więc mam nadzieję, że dziewczynom to się oczywiście wszystko spodoba, a ja teraz no mogę zakończyć ten odcinek, bo powiedziałem wam już o wszystkim konkretnie, a to już jest koniec odcinka, więc papa, wbijcie na mój serwer kubowice kropka p l i się cieszcie darmowymi nagrodami na Dzień Chłopaka. A, i jeszcze zapomniałem, że kubowicki miecz będzie za darmo pod, ta, pod dwudziestego października. Będzie za darmo i na święta będzie też za darmo. Kubowicki miecz będzie też sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt cztery kubowickie klucze będą też za darmo, więc na święta będą też fajne nagrody. A to już jest koniec odcinka, więc papa, wszystko sobie przetestujcie.